Dzień dobry Państwu. Witam Państwa w kolejnej audycji z cyklu Wieści z Fyrtla. Tradycyjnie na początek osiedle Antoninek, Zieliniec, Kobylepole. Otwarcie sezonu poznańskich klasyków PRL-u. W niedzielę 22 maja na Polanę Mycielskich przybyło 73 auta pamiętające poprzednią epokę. Otwarcie sezonu 2022 poznańskich klasyków PRL-u, bo taką nazwę nosiła ta impreza, zgromadziło także sporą liczbę okolicznych mieszkańców. Maluchy, duże Fiaty oraz Polonezy, a nawet poczciwa Syrenka królowały wśród tej plejady pojazdów. Nie zabrakło też aut ekskluzywnych, takich jak Trabant czy Mercedesy z początku lat 70. Wspaniała, słoneczna pogoda oraz piknikowa atmosfera sprzyjała zlotowiczom. Pozdrawiamy organizatorów oraz dziękujemy Stowarzyszeniu Miłośników Doliny Cybiny za użyczenie terenu. Koncert w SPA. Instytut Idea Fit and Spa to miejsce położone wśród pięknej zieleni, z dala od zgiełku miasta. Pomimo tego, że można zapisać się w tym miejscu na różnego rodzaju zabiegi kosmetologiczne, masaże czy treningi medyczne, organizowane są także niecodzienne spotkania. I właśnie w miniony weekend, po 2 latach odbyło się spotkanie z muzyką na żywo. Swym głosem i talentem oczarował nas pan Jacek Szwaj i pani Marlena Łukaszewska. Goście mieli przyjemność skorzystać z wyjątkowego klimatu. Cała impreza odbyła się w ogrodzie Instytutu Idea Fit and Spa. To było magiczne popołudnie i zapewne na długo pozostanie w pamięci przybyłych. Warsztaty taneczne i impreza na Polanie Mycielskich. Tegoroczne Poznańskie Dni Rodziny należały do wyjątkowych, gdyż jeszcze nigdy w historii Poznania nie posiadały międzynarodowej oprawy. Jednym z wydarzeń, jakie odbyły się w ramach cyklu, to warsztaty taneczne, które miały miejsce na polanach osiedla AZK. W dniach 19 i 26 czerwca swoim kunsztem tanecznym pochwaliła się ukraińska grupa taneczna Czeremszyna. Dziewczęta, bo skład był w pełni niewieści, prezentowały miejscowej ludności piękno tańca naszego wschodniego sąsiada.
Kulminacją tychże spotkań był festyn ludowy na Polanie Mycielskich w dniu 29 maja. W niedzielne popołudnie naprzeciw siebie stanęli artyści Polski i Ukrainy. Skoczne mazurki, oberki oraz poleczki kontra kozackie i zwiewne tańce ukraińskie. Na relację z tej imprezy zaprosimy Państwa w kolejnych wieściach z Fyrtla. Należy jeszcze nadmienić, iż projekt został sfinansowany ze środków budżetowych miasta Poznania. Przenosimy się na osiedle warszawskie, Pomet Maltańskie. Dragony w akcji. Wielkie sportowe emocje, dużo uśmiechu i mnóstwo pozytywnej energii towarzyszyło uczestnikom szóstych Poznań Canoe Challenge, 12. Mistrzostw Szkół w Smoczych Łodziach oraz czwartych Mistrzostw w Smoczych Łodziach dla firm i instytucji, które odbyły się w dniu 14 maja na poznańskiej Malcie. Na starcie jednej z największych w Polsce amatorskich imprez na wodzie stanęło niemal 500 uczestników. Wśród nich m.in. byli medaliści olimpijscy i olimpijczycy. Uczestnicy oprócz rywalizacji sportowej zmagali się również z bardzo porywistym wiatrem. Gratulujemy uczestnikom wyników, a organizatorom życzymy równie udanej imprezy w przyszłym roku. Przetarg na budowę placu zabaw. Ogłoszono przetarg na budowę placu zabaw w parku przy Kutnowskiej, Płockiej. Do 3 czerwca można składać oferty do Zarządu Zieleni Miejskiej. Prezydent miasta przeprasza za opóźnienia związane z budową placu zabaw na Plantach, na który głosowali mieszkańcy w poznańskim budżecie obywatelskim. Najpóźniej, według zapewnień włodarza naszego miasta, plac będzie gotowy do października. Rada Osiedla w zeszłym roku przekazała 150 tysięcy złotych na remont pozostałej części parku. Z warszawskiego zniknął paczkomat, a konkretnie z ulicy Trzemeszeńskiej. Przyczyną może być tworzony projekt zagospodarowania północnej strony ulicy, jak domniemywa Rada Osiedla. Zauważono, że paczkomat stał na miejskim gruncie w pasie drogowym, który przylega do ściany sklepu. Czy była to samowola? Trwa ustalenie. Zgodnie z prawem na budowę paczkomatu nie jest wymagane pozwolenie. Zgodnie z prawem budowlanym budowa paczkomatów nie wymaga również jakichkolwiek zgód organów i zgłoszeń, o ile ich wysokość nie przekracza 3 metrów.
Przenosimy się na osiedle Szczepankowo Spławie Krzesinki. Nie tak dawno trwała dyskusja, jak rozwiązać problem zastoiska wody deszczowej w ulicy Owocowej na wysokości posesji nr 15. Zarząd Dróg Miejskich w Poznaniu sugerował wówczas, że z własnych środków wykona rowy rozsączające oraz studnię do wypompowania wody po większych nawałnicach. Mieszkańcy sąsiadujących z tym najbardziej znanym w okolicy rozlewiskiem oprotestowali ten pomysł, oczekując wykonania rozwiązania kompleksowego, a nie opierającego się na doraźnym rozwiązaniu. Obecnie jednak ZDM poinformował, iż aby zaplanowane środki wykorzystać dla Owocowej jednak w innym miejscu. Wyczyszczono, pogłębiono i przedłużono rowy rozsączające oraz udrożniono studnię chłodną ze środków powyższych. A co na głównej? Fyrtel Główna wciąż działa. 31 maja rezydencje społeczno-artystyczne w Społecznym Centrum Kultury. Fyrtel Główna, można zapisywać się, informacje Daniel Małpa, animatorzy smak.pl bądź Maciej animatorzy smak. Wydarzenia i komunikaty. Barwy Wolności. Koncert w dniu 8 maja na placu w centrum miasta odbył się koncert charytatywny zatytułowany Barwy Wolności. Artyści z Ukrainy oraz Polski pragnęli tym wydarzeniem zamanifestować swą dezaprobatę przeciw agresji na Ukrainę. Było kolorowo i patriotycznie. Tłumy widzów nie tylko oklaskiwały występy, lecz brały czynny udział w imprezie. Organizatorami byli Cybina TV, Stowarzyszenie Miłośników Doliny Cybiny, Fundacja Akuratna oraz Stowarzyszenie Warto Razem. Dziękujemy poznańskiej Estradzie za użyczenie Placu Wolności, Empikowi za możliwość skorzystania z mocy elektrycznej, a ZKZL-owi za pomoc i wsparcie w zorganizowaniu imprezy, a nade wszystko Stowarzyszeniu Pogotowie Społeczne za pyszną grochówkę, która zaspokajała nasze apetyty. Pełna relacja z koncertu znajduje się na naszym kanale. Impreza w Lizawce. W dniu 5 czerwca Dzień Dziecka oraz Szpiknik z Lizawką. Zapraszamy serdecznie na Dzień Dziecka oraz Szpiknik z Lizawką. To już kolejna odsłona imprezy Pomaganie przez gotowanie. Tym razem zbieramy pieniążki na Piotra Wojciechowskiego. Złośliwy nowotwór. Te dwa słowa potrafią wywrócić całe życie do góry nogami. Tym razem zaskoczymy Was nowymi pomysłami. Podczas imprezy pojawią się najbardziej znani krytycy kuchni, m.in. założyciel Akademii Kulinarnej Kurt Scheller, który osobiście dopilnuje gotowania zupy z dziczyzny w kotle o pojemności 6300 litrów. Tak piszą na swojej stronie autorzy i zapraszają do degustacji. My również w imieniu Lizawki i Szpikniku zapraszamy Państwa do udziału.
Drodzy Państwo, była to już ostatnia informacja w Wieściach z Fyrtla. Żegnając się z Państwem, zapraszam do subskrypcji kanału, wsparcia naszego kanału, ponieważ jesteśmy projektem społecznym, jak również lajkowania, komentowania i tradycyjnie łapka w górę. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu Wieści z Fyrtla. Do widzenia Państwu.